Mhm. Jeden jest po dwóch lewy.
Dwóch 50.
Jeden hal.
Dwóch obiłem. Nice.
Nice.
No jest.
Wjeżdżamy mida?
Ta, w pierwszy dawać.
Eli niech idzie B. HM idź longa, a my chodźcie w trójkę.
Mhm. Dobra.
Chodź, Dawid, skracamy. Nie wiem grzechu.
Nie no, ty masz respa na dojazd mida, ho.
Nie, nie, chodź na B. A ty tu stój w B-sie.
Na B, na mida.
Nie na mida, no.
Dobra, to B.
Widzowie, w środę będzie IRL. Po plecach odbieram.
Są? Leży.
Anarchia.
B. Chodźcie od trupy.
B dwóch. Dwóch B.
B, to jest wabik.
B wabik?
Dawać od tunelu.
Jest smok.
Tak, tak, tak.
Bramę dojechał.
Lewo nie widzę.
Ja idę do was.
Czekajcie, patrzę głęboko.
Oni są obici.
Podest.
Skakiwał na boksa, poczekajmy chwilę może jeszcze. A czemu wszyscy od Nie wiem, czy przy bramę nie daje.
Do lewej. I prawo, auto, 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 auto.
A, reload mam.
I okno.
Okno, tunel.
Robisz frajera.
Nice.
Brawo.
Wow!
Wiesz?
Ładnie.
Next slasher.
Ty, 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 ty.
Kurwa, chyba trzeba ci jakieś w domu zamówić.
Agata Ajkos! Oddaj Ajkosa!
<laughs> Fleszuję od razu. Przed was i za was.
Long coś?
Boom.
Elity mida.
Jeszcze dwóch.
Schowaj się na chwilę.
Jeszcze jeden do prawej, do prawej, do prawej long.
Za niebieską, za niebieską.
Melo jest. Tak, tak.
Ja spierdalam.
Nie, nie, nie. Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze
Jeszcze dwóch.
Będzie pikował. Proszę cię, proszę cię.
Nie mam naboi.
Jeszcze jeden.
jeden long.
Auta ma, pikuje.
Jezu, scoutem. No za szybki jest ten scout.
Gdzie on jest?
Na longu.
Długa.
Znowu B będzie miał.
Może mieć.
O.
Biegnie chyba do ciebie, uważaj. Rób się z tego smoka. A wupa po lewej, a wupa po lewej, a
Dobrze.
Dobrze, dobrze.
wupa po lewej.
Ładnie, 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 ładnie.
Slasher Meister.
Celi w klat.
Nie będzie raczej. Widzisz galę? Mogą wejść czy nie, Shelly?
Nie, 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 nie ma opcji.
O, to ja idę bliżej. Powiedz mi, kiedy będą mogli wejść.
Nikogo nie ma. Nie ma nikogo.
Idę z tobą możemy.
To możesz...
Jeden anarchia.
Nie ma nikogo.
Anarchia z diglem.
Ani lewo, ani prawo, nic. O, jest jeden. Jeden jest za beczką, za beczką.
Pikuję go, patrz mi dolną. Patrz mi dolną, cycu.
Tak.
Ja jestem gejem.
A mi dolna.
B, ktoś.
B1. Dobra.
Ta, dolna.
A wszedł już?
Na midzie, te czasami.
Ile tego heada będę ustrzelał? Ty k***a śmieciu jebany.
Dolny, dolny za jeden.
Jak wszedł?
B.
B dwóch wyszło.
Patrzę.
Ja nie, wejdę ty śmieciu.
Leży. Bomba.
3-1. 3-1 do prawej, do prawej.
Podest do prawej.
Tu.
Oj, do...
Na boksie, no co to za head? Ta kurwa mać. Jest długa jeden. Wybieg, wybieg, wybiegli długa.
Nic, B czyste.
Jest top mi.
Jest długa cały czas. Będą wchodzić.
Po headzie ta gala.
Cio? Mi to wybiegł. Nie, to ty. Top mi, to nie wie, że ja w smoku jestem. Gala.
Dwóch. Co za... Ać!
Po głowie, dwóch long albo trzech, jeden po głowie.
No ja pierdolę, jeden został i czeka.
Leży.
Jeszcze, jeszcze. Long.
Dobrze, dobrze, czekam na gościa z auta.
Ale to jest pyszne.
O, teraz
Smoke nagle tak się zrobiło, chujowo. Jeszcze, no. Jeszcze dwóch.
Pieska.
O, jest. O, jest.
Gala.
AWP.
Palę galę.
Smoke mid.
I pod X-em.
Ale gorąco.
Blokowałem się o chłopa, był w smoku. Tak mi się coś wydawało.
Ja byłem za Dawidem.
Nikogo nie ma na długiej.
Leży, jeszcze nam idzie, jeszcze. Dwóch.
Dwóch. A wupa i kałach.
I dobra, ja stoję na midzie do lewej.
Spalili galę.
Ej, brama na blisko, Xbox skacze jeden.
Cofam.
Dolna trupa, dolna trupa.
Długa.
Long jeden.
Biega?
Dostałem head.
Mogę flashować za plecy next.
Biega, biega, flashuj, flashuj, flashuj.
Poszedł.
Long jeden był.
Leży. Weź mi długą, weź mi długą, proszę cię.
Gala, gala.
Pod drzwiami. B.
Oj, no. Pakę mam.
Bomba, bomba, bomba.
Idą, trup górny wychodzi zaraz.
Celuj się tam, Dawid. Już są. Cały czas. Dawaj, 3, 4, rzuty. No nie idzie go zabić, k***.
O, ale pozycję miał dziwną.
Stoi.
Zajęty.
Trupa bez zajęte.
I trup teraz.
Po głowie, 10 HP.
Kurwa, najgorsza mapa, jaka istnieje, chłopie.
Chłopie, ja mam jednego killa.
No ja mam dwa.
Ja.
Daj na galę, Dawid.
Bracia oficjalnie.
Ta smoke B.
Może fake jakiś.
Patrzy. Mamy flesze?
Co zrobić?
Bez fleszy? To nie zajmiemy, no to pozdro. Chyba że Dawid dasz flesze jakiegoś za nas teraz szybko.
Masz flash?
Nie mam, nie mam, nie mam trela.
Ja idę na śmierć.
Dostał, na midzie.
Dałem smoka w środek.
No i szedł mi tu, kurwa.
Dolny.
Trupa.
Po head.
Zero ma po headzie.
On jeszcze dolny.
Dziękuję, dziękuję widzowie.
Leży.
Nice.
Daj.
Bez jeszcze.
Daj ty brama.
Chłopiec bez głowy.
Bez leży.
Short jeden, short.
Brama leży.
Brama zero ma.
Brama jeszcze jeden.
Leży.
Leż.
Tylko nie mów mi, że nas nie znasz, tululu. Daj smoka Xbox.
Zaraz jakiś będzie, uwaga.
Siema. P, D.
Długo mogliśmy jechać, ja bym jechał. Biegnie, nie sprawdza, nic, no kur...
Ile?
no.
Ładnie.
I dacie mi flesza przez smoka na mid?
Nie mam flesza.
Konga może krócić.
Jest po lewej. Biegam, cały czas po środku.
Idę do was, mam bombę, bo nie skrócił.
Leży mid.
No, tak, kurwa, teraz.
Jeszcze z lewym jest pikował, z lewym je...
Wyłączyłem i włączyłem.
Brama nam idzie.
Widzowie, problemy Najmana.
Cześć, siema, pozdro.
Dwa najdy top mid i dwa najdy long. Dojeżdża mida chyba.
Pikuje B.
Dostał.
Ale heada mi człowiek.
Nie wiem, nie da się nic zrobić, biega i strzela.
Takie dobre w tego CS-a są, ja tego kurwa nie rozumiem.
Widzowie, ja jestem taki dla was, bo się podniecacie.
Nie wiem, Meczorek do supportu napisz.
Dawać?
No, la. Kur...
Gala. I mid do lewej.
Ja mam Steel Series Apex 9 TKL.
O.
Gala śpi, chodźcie gale.
Wysadzenie.
Long?
Long i CT.
Teraz kurwa pedofil jebany.
Oj.
Pizdę.
Dam smoka na Xbox, zajmijmy galę. Cześć Graco, witam. Cześć Kasper, 77. 7 more 7. Leję w mordę tak jak w Tekken. Drugi, drugi. Dałem smoka. Cześć Oliver.
Jest, ja już.
Zajmuję galę.
Gala dojechał. I mit jeszcze awka.
Dzięki za suba Kimeno, trzeci miesiąc, witam.
Ja sam tu musimy dojeżdżać. Fight jest.
Próbujcie pchnąć, ja wyjdę longa wtedy.
Macie flash? Fight jest.
Czekajcie, czekajcie chwilę. Sprawdzę longa.
Side, side.
Mam go. Bez, bez. No kur...
Pomóżcie, kurwa, wyjdźcie z tego smoka.
Ej, co jest kurwa? No to jest niemożliwe, chuja.
Ja nie wiem.
Nie, bo wy stoicie w smokach na tej gali, zaraz mu pomogę.
Puste kule człowieku lecą, gra w dupę.
Jak miałem pomóc, gdzie były smoki, nic nie było widać.
Ja grałem Lego Ninjago.
No kurwa, przebić, nie? Chyba logiczne.
Ta przebić k***a, co przebiłem smoka, to był następny smoke.
Cześć Granar, witam Pony. No jest sobie emeryt, tylko kule puste lecą, to ja ci nic nie poradzę.
Ja nie wiedziałem, gdzie jestem, myślałem, że na beczce stoję.
Daję smoka Xbox znowu.
Siema Szeli to strzela ślepakami?
Jeden dostał przez bramę. Ga***a no.
Gala beat.
Jeden na midzie obity.
Mida dojeżdża przez smoke.
Dobra. Turasów. Salam alejkum.
Dupę. Ach.
Jeszcze brakuje Polaków dzisiaj do kompletu i będzie.
Nie, no czemu Borek? Mi się dobrze gra, no. My dostajemy, no to tak czasami jest. Cześć Odyn.
Turki.
Daram, dadam.
Ej, Szeli, my 5 meczy z rzędu mieliśmy.
No, chyba się muszę położyć.
Ja pierdolę.